Na tej pustyni nowe ubrania, tak? No nie mieli tam pola bawełny, żeby sobie utkać. Bóg też, <laughs> Bóg też ma niesamowite poczucie humoru, ponieważ y, złupił cały Egipt. Izrael złupił cały Egipt. Dostali całe złoto i srebro Egiptu i z tym wszystkim wysłał Bóg na pustynię. Niesamowite. To sobie wyobraź, jestem chrześcijaninem, dostanę swoją złotą kartę, ale panie, czemu tu nie ma bankomatów? <laughs> Co mi z tej karty? Tak samo nic ci z tego, że ci Bóg da pierwszego dnia wszystko. No i twoje jest. Ich było. No i dostali, ich było i dostali. Poszli sobie fajnie, se mieli. Se mogli na środku pustyni wypić wodę i zjeść mannę ze złotego garnka. Tylko to w ich sercu nic nie zmieniło. <laughs> Ale mieli, żeby nie było, że Bóg nie daje. Mieli. Tak samo ty, nie proś Boga o złotą miskę, jak pójdziesz na pustynię. <laughs> Gdzie za nią piasek przerzucał w kubki. Nic ci to nie da. <laughs> I dalej. A jeszcze tutaj wrócimy, to a propos jak to Bóg przez te czterdzieści lat, czy tam czterdzieści dni, czy czterdzieści miesięcy yy, prowadzi, się tam uczysz, ale się nie bój, każdemu to potrzebne, nie bój się pustyni, Bóg jest z tobą. I tutaj było kuszenie Jezusa, tak czterdzieści dni też był na pustyni i dopiero wtedy, dopiero wtedy jest następny rozdział, którego tytuł jest Początek nauczania. Dopiero wtedy, jak wyjdziesz z tej pustyni, to będziesz miał to, co chcesz. Będzie początek nauczania, bo to już nie zdążyłam znaleźć, ale na pewno wiecie. Jest taki fragment, który mówi: najpierw dbaj o Królestwo Niebieskie. Co to jest Królestwo Niebieskie? Co to są te ulice ze złota? No co to jest? To jesteś ty. Ty jesteś Królestwem Niebieskim. To ty musisz najpierw zmienić siebie, a wszystko inne będzie dodane. No wyobraź sobie teraz żołnierza, wczoraj go zrekrutowali, przyszedł do armii i dostanie kałasza albo y, czołg, albo nawet ten nie ruszy, wsiądzie, mam, jestem dzielny, prawda, kilo stali nad głową, ale wsiądzie, on nie ruszy tym czołgiem. Co z tego, że ma? Albo masz miseczkę na pustyni, to sobie posyp piaskiem, albo dostaniesz czołg, tylko nie wiesz jak nawet gdzie kluczyki wsadzić, żeby go odpalić. To po co ci ten czołg? Sobie miał. Się naucz najpierw. Idź do szkoły, naucz się, jak kluczyk wygląda do czołgu, gdzie są pedały od gazu, jak lufą obracać, to wtedy będziesz wykorzystać mógł ten czołg. I to jest właśnie to uzbrajanie. Najpierw dbaj o Królestwo Niebieskie, bo niektórzy mówią tak, a ja chodzę tu, w poniedziałki, w środy, w piątki, w czwartki, w ogóle jeszcze w domu się modlę.
A tu co? <laughs> A tu dalej miseczka w piaskownicy, miseczką w piaskownicy i klucz od czołgu i nie wiem, gdzie go wsadzić. Najpierw dbaj o Królestwo Niebieskie, ono jest w tobie. Tam się najpierw zmienia. Jak już wszystko, i tak do końca będzie nas Jezus zmieniał, bo przecież jesteśmy bardzo krnąbrni. Wszystkie oazy, co widzimy, nie to Fotomorgana. To Fotomorgana. Zatkałam się zaraz, czekajcie. <laughs> A, dobrze przeczytam. To napisałam. <laughs> Na pustyni są wypróbowania, też mówiłam. I ten czas poświęcamy po to, żeby zobaczyć, jak dobrze znamy Boga. Bo wtedy, kiedy my Jego znamy, uczymy się, to wiemy, jak, czego od Niego od nas żąda, jak zareaguje w danej sytuacji. Jeżeli nie znasz Jezusa, to nie wiesz, jakby zareagował. On robi czasami zupełnie kontrowersyjne sprawy. Tobie się wydaje, że trzeba zrobić tak, a Jezus robi zupełnie inaczej. A życie nam pokazuje, nie, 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 to nie może. Ja wam powiem, jak Bóg uczył mnie, jak mam go słuchać. Yy, któregoś razu powiedział do mnie tak. Pójdziesz w kościele do ubikacji, weźmiesz wszystkie miednice i będziesz nawalać w miednicę. Do mnie mówisz, Boże, a wiesz, ile ja mam lat? Jak ja będę wyglądać z tymi miednicami? Ale skąd? <laughs> Jak to mam tak uderzać w miednicę? Przecież chyba wszyscy ze mnie śmieli. No to pomyślę, że jakaś normalna wykluczą mnie w ogóle tutaj z kościoła. Ale słuchajcie, miesiąc czasu pójdziesz do łazienki, weźmiesz miednicę, będziesz uderzać w miednicę. Nie, Bóg by tak nie powiedział. Nie, to nie jest możliwe. Bóg by to w ogóle starszej pani takich rzeczy nie kazał robić. Kazałby być dostojnym, grzecznym, napić się kawę z palcem, ale nie, w miednicy to nie jest możliwe. Cały, cały miesiąc. Dobra, po miesiącu wyszłem. Dobra, panie, jak ty tak do mnie mówisz, dobra, niech się ze mnie śmieją, zrobią ze mnie pośmielisko, wytkną palcami, obleją wodę, a pastor mnie wyrzuci z kościoła. Ale jak ty, panie, mówisz, dobra, dobra, sprawdzimy, czy to ty do mnie mówisz. No i któregoś razu, nie? <laughs> Poszłam do łazienki, <laughs> wzięłam miednicę i zaczęłam tutaj, tu, na kolanach, walić tę miednicę. Nikt mnie nie oblał wodą, pastor mnie nie wyrzucił, jeszcze im dałam miednicę, a co tylko ja mam z siebie robić tutaj takiego walącego miednicę. Wszyscy żeśmy uderzali. Więc nie bój się, jeżeli Bóg do ciebie mówi dziwne rzeczy, a jak nie poznasz Boga, to nie będziesz wiedział, czy on, to On do ciebie mówi. Będziesz myślał, nie, to nie jest możliwe, to tylko dzieciom, a w ogóle przecież mówi, stańcie się jak dzieci, tak? No to stań się jak dzieckiem, weź sobie tą miednicę, jak do ciebie Bóg mówi.
Bo może do ciebie mówić różne rzeczy, nie tylko takie. Ale jak się nauczy posłuszeństwa? Mówił też do mnie, słuchajcie, jak, jak ja się dowiadywałam, czy Bóg do mnie mówi, czy nie, jeszcze w innych sprawach. Kłóciłam się kiedyś z Henrykiem, zresztą to często jest przypadkiem częstym. <laughs> I zawsze mówiłam, nie, no przez niego, jak on się ze mną kłóci, to Bóg nie może mówić. Nie, to, to w ogóle nie jest możliwe. Aż wreszcie Bóg powiedział, albo się go słuchasz, albo ci przyślę ośla, osła. Mówię, osła? Coś tu było w Biblii, dawaj tam czytać, coś było o osłem. No ośle, to przeczytałam. I on znowu do mnie coś tam mówi, jakiś werset, mówi, a co będzie do mnie mówił, on się święty jest, nie będzie mi mówił, co ja mam czytać, jak on sam ma tyle do, u siebie do naprawy, nie? Ale swoich błędów nie widzę, tylko czyjeś. Ale mówię, dobra, spróbujemy ten numer z osłem. Otwieram. Dokładnie co mi Henryk powiedział, co mam przeczytać. I taki Duch Święty, mówię, orzesz ty. <laughs> Po prostu poczułam tak, jak siedziałam, po prostu poczułam moc. Tak Bóg ciebie sprawdza. Idziesz na pustynię, czyli nie żądasz złotej miseczki, nie wsiadaj do tego wielkiego y, czołgu, jak nie wiesz, jak tym obsłużyć, tylko bądź pokorny i naucz się słuchać Pana. I nie zdziw się, jak będzie kazał do ciebie mówić rzeczy dziwne. Bo jeżeli do ciebie powie, a teraz oddychaj, to myślę, że to nie jest jakiś <laughs> wielki wyczyn i Bóg nie wie, czy go słyszysz. On wie, że go słyszysz, tylko nie wie, czy ty wiesz, że to Bóg. Bo on wie, że go słyszysz. Także nie przejmuj się tym w ogóle, rób wszystko, co ci Bóg każe, to wtedy będzie mówił coraz więcej, coraz więcej i już wtedy będziesz słyszała, kiedy Bóg, czy tam słyszał, kiedy Bóg do ciebie mówi, co od ciebie żąda, bez żadnego, wiecie, przesiewania przez swój umysł. Nie, to pewne rzeczy to nie, to nie od Boga i tak dalej. To nie jest prawda. To nie jest prawda. Tańcz dla Boga, śpiewaj, trzeba, wal w miski, nie przejmuj się, czy masz siwe włosy i tak dalej. <laughs> Dobrze, pomodlimy się teraz, bo ja już skończyłam to, co miałam powiedzieć od Pana. <laughs> Panie i Duchu Święty też, ja Ci tak dziękuję za tą zmianę, za te zmiany, które czynisz we wszystkich, przede wszystkim we mnie, bo Panie, jak Ty uczysz kogokolwiek, to uczysz mnie, mnie uczysz, a nie sąsiada obok. I chciałam bardzo podziękować za to wszystko, co dla mnie robisz, za każdy dzień, chociaż mi się nie podoba, że chodzę po pustyni, chociaż mi się nie podoba, że chce mi się pić. Panie, ale wiem, że to jest na dobro, bo każde wypróbowanie, które jest dla nas, jesteśmy w stanie przejść, a wychodzimy z tej pustyni i już wiemy, jak obsłużyć ten czołg. Już wiemy, bo instrukcje zdobywamy, ucząc się słuchać Pana.
Za to Ci, Panie, dziękuję. Za to wszystko Ci dziękuję, Panie. Już nie wiem czasami, za co mam dziękować, bo wszystko się Tobie należy. Wszystko. Podniosłeś mnie z najgorszego miejsca, jakie mogło być. Oczywiście dla mnie to miejsce i ten czas się wydawał, że to już koniec świata, że to mur. A to miejsce to było moje więzienie, w moim umyśle. W moim umyśle to więzienie. Ono pękło. I dlatego ja teraz też mocą Twojego Ducha, mocą Twojego Ducha, Święty Duchu nasz kochany, murzę wszelkie mury w umysłach wszystkich ludzi, którzy są w Kościele, którzy słuchają. Niech runą te mury, niech wam się umysły otworzą na Boga, na Ducha, bo On mówi, On każdego dnia puka do was, stoi przed wami tak delikatnie, jak powiew, jak u Eliasza. To nie jest wiatr, to nie jest burza, to nie okręt się wywala, to nie jest ogień, to jest delikatnie, to jest delikatnie, bo On cię stworzył. To jak On do ciebie może mówić, żebyś spłonął? On mówi tak, że czujesz lekki powiew. Nachyl ucha dla Boga, nachyl ucha. On mówi do ciebie każdego dnia, kiedy wstajesz. Córko, synu, jesteście wspaniali, jesteście kochani, ja was stworzyłam doskonale. Nachyl tylko ucha do Boga. On powie do ciebie, co od ciebie chce, co masz zrobić, jak masz zmienić swój umysł, jak masz zmienić swoje myślenie, żeby słyszeć Pana. A kiedy będziesz słyszał, to wszystko się zmieni. Cały świat się zmieni. Wszystko będzie na dobro. Nie bój się tylko i idź na tą pustynię. Nie bój się, że nie będziesz miał co pić. Nie bój się, nie bój się tego ognia, który przed tobą zleci. Nie bój się tej burzy, która będzie przed tobą. Wejdź do łóżki, do uh, statku Ojca. Wejdź i wtedy wszystko mija. Wszystko mija, zdaje się cisza, burze ustają i staje się cisza. Dziękuję, Panie, za wszystko, że moje myśli się poukładały, że wszystko, co miałeś mi powiedzieć, powiedziałeś, a ja potrafiłam to powtórzyć innym. Chociaż nie jestem żadnym mówcą, nie jestem żadnym kaznodzieją, ale kiedy Ty, Panie, mówisz, to otwiera się mój umysł, a ja to mogę powtórzyć innym. Dziękuję w imię Jezusa. Amen.
Amen. Hallelujah.
Wierzę ja, że Bóg jest.